Witamy z jubileuszowych piętnastych Targów Książki w Krakowie. W studio telewizyjnym Modnego Krakowa nagrywamy wywiady z pisarzami. Jest z nami pan redaktor Andrzej Kozioł i jego książki. Tym razem mamy książkę Gościniec, to jest proza. E, o czym jest ta książka?
Jest to o wsi, wsi małopolskiej, wsi podtarnowskiej, zagubionej pomiędzy lasami i o historii tej wsi opowiadanej poprzez losy ludzkie. Od pierwszej wojny światowej, może nawet wcześniej, aż po czasy, po czasy najnowsze. Wielość ludzkich losów i jednostkowych splata się w opowieść o historii, o wsi, o przemijaniu, o kończeniu się pewnych epok, o życiu, najprościej mówiąc.
E, To jest historia fikcyjna, ale jednak czytelnicy znajdą w niej wątki e, z prawdziwego życia, prawda?
Znaczy, pamiętaj, jak to bywa w literaturze, jest, fikcja jest tu przemieszana z doświadczeniami autora, ze wspomnieniami z dzieciństwa, gdzie jeździło, kiedy jeździło się na wakacje do tej wsi, z opowieściami, które... Bo kiedyś nie było telewizji, proszę pani, nocami, wieczorami siedziało się, opowiadało. Jako dzieciak nasiąkałem tymi opowieściami, no i trochę z nich znalazło się w tej książeczce.
E, Czy planuje pan kolejną książkę?
Yy, Tak, tak, mam złożono w wydawnictwie kolejne, ale to już będzie coś innego, to będzie przewodnik po mojej ukochanej dzielnicy Krakowa, po Zwierzyńcu. A co będzie dalej, to na razie jest mgliste i nie zapeszam.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Poprzednia książka Andrzeja Kozioła to Księga Zapachów. Wciąż jeszcze można i warto ją kupić. Oczywiście mówi nie tylko na temat zapachów Małopolski i Krakowa, ale też można znaleźć w niej unikatowe zdjęcia zgromadzone przez autora, bardzo wiele przydatnych, ciekawych przepisów kulinarnych, a także rysunki i grafiki odnoszące się do przeszłości naszego regionu.